Cześć ciekawscy! W świecie youtuberów i influencerów zawsze coś się dzieje i nie trudno tu o potyczki i aferę. Nawet gdy sprawy wydają się niezbyt poważne, potrafią szybko przybrać na sile. I tak oto mamy nową dramę. Wszystko zaczęło się od opublikowania przez Wersow zdjęcia, które, jak zauważyli internauci, zostało skopiowane od zagranicznej gwiazdy sieci. Aby załagodzić burzę, Weronika tłumaczyła, że to fotografia poprzedzająca specjalny film. Vogule Poland zrobił materiał, który obnażył jej oszustwa, a następnie podobne wideo nakręcił Wardęga, który przez niektórych został oskarżony o użycie tych samych argumentów co Vogule Poland, na co zresztą zwrócili uwagę również Adam i Patryk. Nadążacie, o co tutaj chodzi? Film o kopiowaniu ze skopiowanymi argumentami. Jednak czy na pewno? Powstaje pytanie, kto tu kręci i o co w tym wszystkim chodzi? Czy ktoś kogoś powinien przepraszać i czy wielka wojna dopiero przed nami? Zostańcie i posłuchajcie do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów, które publikujemy dla Was każdego dnia. Wszystkie działania osób publicznych niezmiennie za każdym razem wystawiane są na opinię i krytykę innych. I nie od dziś wiadomo, że internautom nic nie umknie. Najwidoczniej zapomniała o tym Weronika Sowa, która w drugiej połowie grudnia opublikowała profesjonalnie zrobione zdjęcie. Pośród słów zachwytu wśród komentujących błyskawicznie zaczęła pojawiać się ogromna ilość uwag twierdzących, że fotografia jest łudząco podobna do tej, którą w październiku 2020 pokazała na swoim profilu inna gwiazda Instagrama Cindy Kimberly. Wersow ma na sobie prawie taki sam strój i pozuje w dosłownie identyczny sposób. W komentarzach padały słowa jak, cytujemy: niestety to już jest plagiat, a nie inspiracja. To bezczelna kopia. Zdjęcie 1 do 1. 24-latka w swoim poście nie zostawiła żadnego śladu historii zdjęcia i nie wspomniała, że wzorowała się na Cindy. Wielu dziwiło się, dlaczego polska influencerka myślała, że nikt z jej obserwatorów nie zauważy jej działań. Szybko zarzucono jej nieoznaczenie zagranicznej gwiazdy i oszustwo własnych fanów. Ale nie, cała machina miała dopiero ruszyć. I o tym krótko za moment. Najpierw musimy wspomnieć, kim jest Cindy Kimberly, którą znajdziecie na Instagramie pod nazwą Wolfie Cindy. Historia jej sławy jest ciekawa, bowiem karierę zawdzięcza Justinowi Bieberowi. Ta hiszpańska modelka, urodzona 16 listopada 1998 roku w stolicy Holandii, Amsterdamie, ma blisko 7 milionów obserwatorów, a fanem jej urody kilka lat temu był właśnie sam Justin. Być może będziecie kojarzyć tę historię. Jeśli tak, dajcie znać. Ale do sedna. Świat usłyszał o niej w grudniu 2015 roku, kiedy Bieber wrzucił na swój Instagram zdjęcie z podpisem „Boże, kim ona jest?”. Najwidoczniej znalazł jej zdjęcie powielone w sieci bez oznaczenia. Wówczas miliony fanów ruszyło na pomoc w odnalezieniu tajemniczej dziewczyny. I to pokazuje, jaką fani mają moc. W 2015 Instagram miał około pół miliarda aktywnych użytkowników. Wśród tej ogromnej liczby ludziom udało się wyśledzić anonimową wówczas nastolatkę, którą zachwycał się muzyk. Okazało się, że była to 17-letnia wówczas Cindy Kimberly z Hiszpanii, która pracowała jako niania za $3 za godzinę. Jak możecie się domyślić, od tego czasu jej kariera nabrała gigantycznego rozpędu. Szybko została zauważona w świecie show biznesu. Już w 2016 zadebiutowała w roli modelki, a dziś reprezentuje topowe marki. Ta hiszpańska piękność porównywana jest jako mieszanka urody Angeliny Jolie i Iriny Shayk.
Bierze udział w kampaniach reklamowych, pozuje do okładek magazynów i chodzi na pokazach mody najważniejszych projektantów. Biorąc pod uwagę powyższe, retoryczne pytanie brzmi: dlaczego Weronika Sowa myślała, że nikt nie zauważy skopiowanego przez nią zdjęcia i braku oznaczenia Cindy? Ale idźmy dalej. Gdy rozpętała się burza w sieci, Wersow zapowiedziała, że fotografia ta jest zapowiedzią jej filmu, na którym pokazuje, jak odwzorowuje zdjęcia innych gwiazd. I faktycznie, 5 grudnia na jej kanale pojawił się taki właśnie materiał. Jednak zapewne spodziewała się zupełnie innego efektu, gdyż finalnie wyszło źle. Komentujący szybko zaczęli zwracać uwagę na istotne szczegóły sugerujące oszukiwanie widzów. I tu wkroczyło Vogule Poland. Adam i Patryk, doskonale znani z wyciągania i rozkładania na czynniki pierwsze różnych działań osób publicznych, wypunktowali błędy Wersow, obnażając jej oszustwa. Argumenty, które podali, sugerowały, że film dziewczyny Friza został stworzony tylko po to, aby załagodzić sytuację związaną ze skopiowaniem zdjęcia, ponieważ sesja zdjęciowa z opublikowanego materiału została stworzona znacznie później niż zdjęcie, które narobiło tyle hałasu. Niedopatrzeń było sporo, jak chociażby inny kolor paznokci na opublikowanym zdjęciu niż na pokazywanej sesji. Grafik obrabiający fotografię zaczerpniętą od Cindy w filmie z 5 stycznia uzyskał odrobinę inny efekt finalny od fotki zamieszczonej 19 grudnia na Instagramie Wersow. Co więcej, Weronika na swoim prawie 17-minutowym filmie pokazała zupełnie inne pozy, odwzorowujące zdjęcia modelek, aktorek i celebrytek, lecz nie tę, o której zrobiło się głośno. Adam i Patryk z wielu smaczków, które potwierdzałyby tezę o ciągnięciu historii oszustwa Sowy i zagłębieniu się w własne kłamstwa, wyłapali m.in. datę na komputerze. Podczas gdy słynne już zdjęcie w czerwonej kurtce w sieci znalazło się w grudniu, w materiale segregowanie zdjęć i ich obróbka miała miejsce 2 stycznia 2021. Więc reasumując, nie da się stworzyć fotografii 2 tygodnie po tym, jak została zamieszczona w sieci. Vogule Poland zwrócili również uwagę, że Wersow mogła po prostu przyznać się do błędu i skopiowania Cindy Kimberly, nie tworząc w pośpiechu filmu, który i tak obnażył jej matactwa. Dodatkowo, jak zaznaczyli, to pokazuje, że Weronika nie ma zahamowań przed próbą wybielania się za wszelką cenę, chęcią bycia idealną i postrzeganiem fanów jako niezbyt mądrych, którzy we wszystko uwierzą. A to nie do końca tak działa. Widzowie sami zaczęli bowiem zwracać uwagę na jej oszustwo. Wielu nawet poczuło się urażonych, że influencerka ma ich po prostu za głupich. Nakreśliliśmy Wam tę sytuację i zostawiamy krętactwa Wersow, bo z jej strony nic więcej w tym temacie się raczej nie dzieje. Jak dotąd udaje, że po prostu nic się nie stało. Ale choć od niej się zaczęło, kroi się prawdopodobnie coś znacznie większego. Około tydzień po rozłożeniu na łopatki tej historii przez Vogule Poland swój materiał o Sowie opublikował Sylwester Wardęga. W bardzo podobny sposób wypunktował poczynania 24-latki, a jego argumenty na jej oszustwa były niemal identyczne jak te przedstawione przez Adama i Patryka. I znów internauci szybko zareagowali, informując Vogule Poland, że, cytujemy, Wardęga skopiował wasz film potępiający Wersow, kopiującą czyjeś zdjęcie. Czy może być coś bardziej żałosnego? Tego typu wpisów było sporo. Panowie na swoim instagramowym koncie wrzucili informację o materiale Wardęgi, jednak nie skomentowali tego w żaden uszczypliwy sposób. Zamieścili po prostu link do swojego materiału. Wydawało się, że nic takiego się nie stało, jednak na Twitterze postanowili odnieść się do tego bardziej personalnie. Ich wpis głosił, cytujemy: Słyszeliśmy, że niejaki Wardęga zrobił materiał o Wersow i wszystkie jego argumenty są naszymi argumentami.
sprzed 6 dni. Niezbyt zdziwieni podsyłamy więc oryginał. A następnie, jak się okazuje dla nich niepotrzebnie, wdali się w konwersację z innymi użytkownikami, którzy podsycali temat. W wymienionych postach nie da się ukryć, że Patryk i Adam byli zniesmaczeni całą sytuacją. Gdy jeden z użytkowników zwrócił im uwagę, pisząc, że sprawa ta jest na tyle głośna w mediach, że ciężko tu mówić o naszych i waszych argumentach, bo chyba nikt nie ma monopolu na informacje i dramy. Vogule Poland odpowiedzieli, cytujemy: tyle, że on nie wykonał żadnej własnej roboty. Tyle lat siedzi w YouTubie i nie potrafi podać źródła. Małostkowe, odtwórcze i nudne. Na to zwracamy uwagę. Było również kilka innych komentarzy w podobnym tonie, jednak zniknęły, skasowane prawdopodobnie przez autorów. Jak się okazuje, Wardęga oburzony jest oskarżeniem go o kopiowanie treści, co jak podkreśla jest rzeczą niedorzeczną. Już zapowiedział film wyjaśniający całość i jak wyznał obnażający hipokryzję chłopaków z Vogule Poland. Poprzedzając materiał, do którego dokładny research i do którego stworzenie zajmie kilka dni, odniósł się do sytuacji na live'ie. Pokazał dowody na to, że argumenty, na które zwrócił uwagę w filmie Wersow, nie są na wyłączność Vogule Poland i nie tylko oni je zauważyli. Udowodnił, że już 5 grudnia, a więc kilka dni wcześniej niż pojawił się film Adama i Patryka, miał spory zbiór matactw Weroniki. Co więcej, oszustwo influencerki wypunktowali mu internauci i przysyłali w prywatnych wiadomościach. Sylwester podkreślił, że afery nikt nie ma na wyłączność i każdy może rozłożyć ją na czynniki pierwsze, a argumenty mogą być dokładnie takie same, bo wystarczy mieć oczy i trochę myśleć. I teraz pytanie ciekawscy do Was. Kto według Was powinien tutaj przepraszać? Weronika za skopiowanie zdjęcia, chęć ukrycia tego faktu i oszukiwanie fanów? Wardęga za te same argumenty co vogule Poland? Czy vogule Poland za oskarżenie Wardęgi o kopiowanie ich treści, choć finalnie okazuje się, że kopiowania raczej nie było? Znając Sylwestra i jego zapał do demaskowania innych twórców, jak uważacie, czy materiał o Adamie i Patryku, który zapowiada stworzyć, będzie czymś, co przysporzy im problemów? Sądzicie, że wyniknie z tego prawdziwa wojna? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subie naszego kanału, a jeśli odcinek był dla Was ciekawy, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia, cześć!